Tymczasem rozmowy na działce trwały dalej, ale wciąż jedno krzesło pozostawało wolne. Profesor Debilski spojrzał kilka razy na nie, a następnie zwrócił się do swojego brata. Agatonie, a co z Zygmusiem? Zapomniał o nas? Nie, skądże, rozmawiałem z nim i obiecał, że tu będzie, odrzekł Agaton. Zapewne przyjedzie następnym autobusem. Tu przecież dojazd taki trudny. W tej chwili furtka zaskrzypiała i wszyscy obecni zauważyli nadchodzącego młodzieńca w popielatej marynarce z lekko kędzierzawymi, złocistymi włosami. O wilku mowa, powiedział profesor Debilski. Zapraszamy do stołu. Zygmunt Prot-Debilski jeszcze jako licealista marzył o studiowaniu nietypowej dziedziny nauki, która by intrygowała jego przyjaciół swą nietypowością, niestandardowością i kontrowersyjnością. Jego szczęściem było to, że Uniwersytet Szczeciński otworzył właśnie katedrę zerologii teoretycznej i stosowanej. Ta niezwykła gałąź nauk matematycznych i filozoficznych miała na celu oczywiście pogłębianie wiedzy naukowej na temat liczby zero. Powołano też Instytut Zerologii Kulturowej, gdzie również Agaton Debilski prowadził wykłady i ćwiczenia z mistycznej teologii zera. Zygmunt Prot-Debilski podjął się w swojej pracy magisterskiej przeanalizowania frapującego problemu, którym jest niewątpliwie paradoks zerowości jako bytu i niebytu równocześnie. Był już nieco zmęczony wyciąganiem pierwiastka zerowego stopnia z zera i jego analizami jako pierwiastka nie będącego pierwiastkiem i paradoksalnie będącego nim. Mimo wszystko polubił bardzo zerologię i zdał z niej wszystkie egzaminy w terminie zerowym. Zygmunt uśmiechnął się lekko, podszedł do stołu, przywitał się z ojcem, z wujostwem i innymi gośćmi. Usiadł na wolnym miejscu i poprosił o kubek maślanki. Zaczął pić.
Ostatnio rozważaliśmy na zajęciach technologiczne możliwości produkcji maślanki o zerowym poziomie laktozy, powiedział Wiktoryn. Ojej, to nienormalne. Prawdziwa maślaneczka musi być taka, jak Pan Bóg przykazał. Bez laktozy to sprzeczne z naturą. Obruszyła się ze zgorszeniem pani profesorowa Debilska. Zygmunt spojrzał uważnie na kuzyna. Nie uważasz, że zagadnienia, które właśnie poruszyłeś, są w o wiele większym stopniu problemami zerologicznymi niż technologicznymi? Zapytał. Nie, ponieważ klasyczna zerologia wyzerowuje kwestie związane z realną produkcją żywności, odparł Wiktoryn. Mylisz się. Ona ich nie wyzerowuje, lecz tylko sprowadza do zerowymiarowej siatki współrzędnych. Trzeba sobie po prostu wyobrazić czasoprzestrzeń zerowymiarową i do niej przetransponować zjawiska, które nas otaczają. Ale, ale, bronił się Wiktoryn. Ostatnio czytałem artykuły znanych światowej sławy naukowców, których autorzy przekonują o wielowymiarowości wszechświata i istniejącej w niej materii. I chodzi tu nie o trzy albo cztery, ale nawet o kilkanaście wymiarów. Zerowymiarowość nie może wyjaśnić problemów istnienia i materii. Dość tego! Krzyknął zdenerwowany Zygmunt. Poglądy, które głosisz, są niezgodne z paradygmatami współczesnej zerologii. Poza tym powinieneś pamiętać o najnowszych postulatach tak zwanej zerowości utajonej, które pozwalają zredukować do zerowymiarowości nawet te poziomy rzeczywistości, które przy zastosowaniu klasycznej argumentacji wydają się być nieredukowalne. Przykładowo, gdy jesteśmy w stanie sobie wyobrazić przestrzeń o wymiarach dodatnich, to możemy też wyobrazić sobie jej antyprzestrzeń, która różni się tym, że posiada wymiary ujemne. Możliwość istnienia obu tych przestrzeni powoduje, iż przy zastosowaniu pierwszego postulatu zerowości utajonej jesteśmy w stanie dokonać ich redukcji do przestrzeni zerowymiarowej. To chyba jasne. A o zerowymiarowości wiem dość dużo, bo napisałem pracę semestralną o typach zakrzywienia czasoprzestrzeni zerowymiarowej. Zresztą to też przerabialiśmy na ostatnich zajęciach z metodologii zerystyki. A, to macie też tam erystykę, zdziwił się Wiktoryn. Nie chodzi o erystykę, ale zerystykę, Warknął Zygmunt. Zerystyka to najbardziej konkretny dział zerologii, na który składają się teorie i postulaty zerowości jawnej oraz zerowości ukrytej. A poza tym kilka innych teorii, między innymi teoria zapisu liczbowego w systemie zerówkowym. Zygmusiu, napij się troszkę maślanki, jest naprawdę wspaniała, zachęcał swego bratanka profesor Debilski. I z prawdziwą laktozą od prawdziwej wiejskiej krówki, a nie jakaś oszukana, dodała z uśmiechem pani profesorowa. Moi drodzy, rzekł profesor Debilski, gładząc posiwiałą brodę, mam dla was bardzo miłą informację od pani Gieni, to znaczy od pani przewodniczącej Koła Gospodyń Wiejskich w Dupinie, Genowefy Schaboszczak. Odczytam zaraz uroczyste zaproszenie. Genia pisze tak. Jako że przyjaciele naszych przyjaciół są naszymi przyjaciółmi, zapraszam wszystkich chętnych gości wrześniowego pikniku na działce profesorostwa Debilskich na uroczyste świniobicie w Dupinie Wielkiej. Ja na pewno tam będę. Moja żoneczka również bardzo tego chce, a wszystkich innych będę namawiał na to niezwykłe wydarzenie. Rozległy się gromkie brawa i głosy uznania.